Witam, witam na swoim kanale e, Schron na Sztukę poświęconym sztukom pięknym. Dzisiaj będziemy rozmawiać o moim malarstwie, konkretnie o jednej z trzech prac, które dedykuję Mistrzostwom Świata Sumo, Sumo, które odbędą się w Krotoszynie. E, no i cóż, e, Krotoszyn został wybrany na gospodarza w dwa tysiące dwudziestym czwartym Mistrzostw Świata w amatorskim sumo. No a dlaczego akurat Krotoszyn z całej Polski? Ponieważ tam po prostu e, znajduje się siedziba Polskiego Związku Sumo. No i w związku z tym poproszono mojego ojca i mnie o danie pokazu na, na otwarciu Mistrzostw Świata Sumo oraz do wzięcia udziału w Tygodniu Japońskim. A to już mnie osobiście o to poproszono i e, poproszono o to, żebym eksponował oczywiście swoje malarstwo. No i jedzie tam moja wystawa, w sensie jadą prace z cyklu Sztuki walki, walki o sztukę. No i właśnie trzy prace poświęcone sumo e, stworzyłem, ponieważ w tym cyklu jakby e, do tej pory nie uwzględniałem tej dyscypliny. Ale właśnie tutaj pozostałe dwa obrazy już opisałem. Kolejnym e, obrazem, tytułem kolejnego obrazu jest Dohyo. No i wiecie, jak zwykle jest to obraz wykonany w mojej autorskiej technice mieszanej. Widzicie tam dwóch zapaśników w trakcie wykonywania tego całego rytuału, który jakby poprzedza samo starcie, ponieważ sumo jest bardzo sprzężone, tutaj z symboliką shintoistyczną. Na obrazie widać dwie postacie z takimi szeroko rozpiętymi ramionami na boki oraz sędziego i owal będący polem walki. To właśnie jest dohyo. Ono zwykle jest w formie takiej skarpy z gliny i jest obleczone wokół tam pole walki takim powrozem, taką liną. Jak się przekroczy tą linę albo dotknie jakąkolwiek inną częścią ciała niż podeszwą stopy e, ziemi, no to się przegrywa w sumo po prostu. Jest bodajże siedemdziesiąt technik, z tego tak może z pięćdziesiąt tych klasycznych, które są dozwolone. No tak przeciętny zawodnik w ciągu kariery używa przynajmniej połowy z nich.
Taka ciekawostka, że mogą na przykład uderzyć się głową albo bić się otwartymi rękoma zawodnicy z całej siły, a te podcięcia, które oni robią, mogą być również kopnięciami skierowanymi tam pod kolano i tak dalej, więc to jest dość brutalny sport. Tak czy inaczej, wracając jeszcze, nawiązując tak naprawdę do obrazu pod tytułem Dohyo, bo zarówno ta yakata, czyli to zwieńczenie nad, nad, nad tym ringiem do sumo, jak gdyby nad tym polem walki, jak i samo pole walki nawiązuje do konstrukcji shintoistycznej świątyni. W ogóle jakbyście się zastanawiali, dlaczego to tak wygląda, że wchodzą zawodnicy, obchodzą sędziów, wchodzą na matę w karate czy w judo, dlaczego sobie nie skrócić drogi i tak dalej? No bo to jakby nawiązuje do takiej starej tradycji tych pojedynków na rozstaju dróg, na udeptanej ziemi, gdzie bardzo często po takim pojedynku, wtedy one już były zakazane, to żeby nie było jakichś dalszych reperkusji prawnych, to chowano biedaka, który przegrał, albo obydwu, jeśli akurat był powiedzmy remis, taki Aiuchi, gdzieś tam nieopodal tego miejsca. No i podobnie jak w Europie, sekundanci, czyli kumple każdego z pojedynkujących się, pilnowali jakby, żeby ten pojedynek przebiegał honorowo. I jeśli założenia tego pojedynku, jakby to, na co panowie się umówili, e, zostały e, jak gdyby pogwałcone, to każdy sekundant odpowiadał za zabicie swojego kolegi, w sensie jestem sekundantem, powiedzmy Marka, Marek e, pogwałcił kodeks honorowy, więc ja z boku wyciągam swoje, swoje wakizashi i wbijam mu je tam, gdzie trzeba, żeby szybko e, przeszedł już do czasu przeszłego i więcej e, jakby nie splamił swojego honoru bardziej. Tak to wyglądało. W Europie na początku dokładnie podobnie. Wpadali ludzie na te same pomysły. Także miejsce pojedynku, miejsce walki jest miejscem świętym w pewnym sensie, taką ma symbolikę. Niektórzy o tym wiedzą, inni nie. Dohyo zdecydowanie jest takim miejscem. Nawet frędzle tutaj przy pasie, słuchajcie, każdy z nich ma inny kolor. To symbolizuje pory roku i to ma zapewnić jakieś tam prosperity i tak dalej. Więc absolutnie wszystko w sumo ma znaczenie. Na moim obrazie widać dwóch zawodników, widać pole walki i widać również sędziego.
No i tak tutaj chciałem jakby kilka sprzedać Wam takich faktów odnośnie samej rywalizacji w O-Sumo, w tym wielkim sumo. No i to wygląda mniej więcej tak, że w przeciągu roku jest sześć razy zawodnicy walczą na sześciu różnych turniejach. I to się odbywa zawsze w miesiące nieparzyste. Zabijcie mnie, nie wiem czemu, ale tak jest. I to się nazywa Honbansho albo Bansho. I większość tych turniejów odbywa się w Tokio, ale część się odbywa jeszcze w Osace, w Nagoi i jeszcze w Fukuoce. Także tak to wygląda. No i tam w zależności od rangi się walczy albo raz dziennie, jak to ktoś jest tam wysoko w rankingu, albo nawet siedem razy w przeciągu jednego dnia. No i tam jak ma się bilans ujemny, to można spaść niżej. Jak ma się bilans dodatni, to można, można awansować. No i teraz sprawa z tymi sędziami. No bo właśnie, no jest sędzia na tym moim obrazie. No i on jest ubrany w czap-, w tak, jakby jego ubiór nawiązuje do dworskiego ubioru. W realu to jeszcze ubarwienie tego ubioru, wszystkie tam mony, no to to jest dostosowane do jakby rangi sędziego i rangi zawodników, czyli dany sędzia jest dopasowany ringowy do danej rangi zawodników i ich tam sędziuje. Są jeszcze boczni sędziowie. W przypadku takich trudnych do rozstrzygnięcia decyzji następuje Fukushin Shugo, czyli tam zebranie sędziów i oni tam sobie decydują. No i sędzia ringowy ma tradycyjnie w ręku gumbaj, czyli taki bojowy wachlarz, którym normalnie dawało się sygnały w wojsku. To już ma znaczenie symboliczne i też symboliczne znaczenie ma każdy sędzia główny ringowy, gyoji, bo ci boczni nazywają się shinpai, to gyoji jeszcze dodatkowo ma zawsze tanto. No i tanto jest takim znakiem, że traktuje on poważnie swoją pracę i w przypadku złej decyzji jest gotów odebrać sobie życie. Był jeden czy tam dwa takie odnotowane sytuacje, że, takie odnotowane sytuacje, że rzeczywiście miało to miejsce. No wiecie, w przypadku yy, zawodów tam karate albo szermierki, w których ja brałem udział, to ja czasem wolałbym, żeby ten sędzia miał to tanto przy sobie i tak poważnie traktował swoją pracę. A tak wracając do, do jakby meritum i, i już nie żartując sobie, to tak to wygląda, że tak uposażony jest ten sędzia. No i słuchajcie, w Japonii sumo jest bardzo poważną sprawą. Nie radzę sobie żartować z, z tego sportu czy z tej sztuki. No i mam nadzieję, że mi się udało oddać w tych obrazach taki majestatyczny charakter toposowy tego całego rytuału. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że fajnie było też wysłuchać kilku ciekawostek na temat sumo, Japonii i tak dalej. Słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Jeśli Was interesuje e, content związany ze sztukami walki, to zapraszam na swoje dwa pozostałe kanały z miłości do broni białej i e, karate po polsku, tak one się nazywają. No i do zobaczenia następnym razem.